Witaj, teraz pokażę Ci metodę bardzo łatwą, ale efektowną dla klientek zdobienia paznokci. Można to nazwać jako metoda malowania marmurków, kamieni półszlachetnych, przeróżne wzory, tak jak tutaj widzisz kilka wzorów. Za chwilę pokażę Ci również następne, jakie można tworzyć i w międzyczasie będę tworzyła kolejne. Pędzelki, które będą nam teraz potrzebne, mogą to być koci języczek, sonda może być, pędzelek do żelu numer 4 na przykład i cienkie pędzelki. Pędzelki te, które u mnie możesz zamówić, możesz kupić, mają pewną grubość. I czasem będzie nam potrzebny pędzelek, który ma więcej włosia, a czasem będzie potrzebny pędzelek, który ma włosia mniej. Wtedy ja sobie obcinam od zewnętrznej strony te najkrótsze włoski, aby w środku zostały te najdłuższe, dlatego że taka właśnie grubość pędzelka jest mi akurat na daną chwilę potrzebna. Potrzebować też będziemy kawałek folii, może być zwykła folia, może być folia aluminiowa, na którą wyjmiesz sobie produkty, którymi będziemy pracować. Potrzebujemy sobie tipsiki i przygotujemy je najpierw do pracy, nakładając różne kolorki pierwszą warstwę podkładową, żeby ona była, dlatego że później jak będziemy mieszać ze sobą kolory, żeby po prostu nie było prześwitów. I to pamiętaj również pracując na klientkach, że warto najpierw dać jeden kolor, nie kolor, tylko jedną warstwę koloru, utwardzić i dopiero potem robić wzory, dlatego żeby prześwitów nie było, żebyś w trakcie nie walczyła po prostu z prześwitami. Ok, i będziemy wkładać do lampy. To jest hybrydka numer 101. Jak widzisz, bardzo dobre krycie ma za pierwszą warstwą, dość cienkie warstwy. Jak widzisz, przyciskam włosia, to oznacza, że zbieram produkt i pomimo tego, że zbieram ten produkt, on i tak bardzo ładnie kryje. Możesz dać mu chwilę, żeby się rozlał i dopiero wkładać do lampy. Ale ja wiem, że będzie jeszcze druga warstwa, dlatego nie trzeba koniecznie na to czekać. Wkładamy do lampy. Na ile? W lampie UV te hybrydki, to są hybrydki 3 w 1, znajdziesz je na moim sklepie. W lampie UV 2 do 4 minut, w zależności od tego, jaki to jest kolor, jak mocno napigmentowany. W lampie LEDowej 90 sekund, natomiast ja akurat używam lampy Dual i tutaj 60 sekund wystarcza. Po 30 sekundach jeszcze hybrydka nie jest utwardzona. Sprawdzałam to piłując, dlatego uwierz mi, w lampie Dual 60 sekund i na pewno będzie hybryda utwardzona. Tak jak mówiłam, to był numer 101. Teraz kolejny delikatny kolorek numer 04. To akurat będzie miętka.
Skąd brać inspirację? Inspirację do marmurków oczywiście możesz brać z internetu. Możesz brać od innych stylistek albo po tym kursie po prostu ode mnie, dlatego że jest tu tyle wzorów, że w momencie, kiedy je powtórzysz wszystkie, na pewno dla klientek będziesz miała mnóstwo, mnóstwo wzorków tylko z tej jednej metody. I do lampy wrzucamy i przygotujemy sobie za chwilę jeszcze jeden tipsik. Teraz weźmiemy numer 31. W międzyczasie będę Ci pokazywała, jakich kolorów używam. Gdy któryś kolor Ci się spodoba, będziesz wiedziała, który to numerek i bez problemu odnajdziesz go u mnie na sklepie. I wkładamy do lampy. Pierwszy z tipsów możemy już wyjąć. I żeby zacząć pracę, przygotujemy sobie inne jakieś kolorki, kropeczki postawimy sobie, żeby nie otwierać co chwilę tych produktów i nie szukać produktów w butelce. Więc wyjmiemy sobie po prostu produkty do pracy. Numer 102 czarny, najczęściej w marmurkach używany. Również lubię kolorki neonowe, numer 17, neonowy pomarańcz. Neonowy róż weźmiemy, na przykład 03. Bardziej neonowy numer 38. Na pewno będą nam potrzebne jakiś brąz. Tu mamy numerek 107. Bardzo fajny, klientki bardzo go lubią, nawet nie w zdobieniach, tylko po prostu jako kolorek nałożony na całość. Bardzo taki fajny, kawa z mleczkiem. Brązik na przykład 127. Wykładam akurat dużo kolorków, dlatego że numer 110, dlatego że będziemy tworzyć kilka wzorów. A Ty ustalasz z klientką po prostu, jakie kolory Ci są potrzebne i takie kolory tylko sobie wykładasz na papierek. W codziennej pracy ja nie bawię się, nie zawsze bawię się foliami. Czasem biorę po prostu od szablonu. Jak odrywasz szablony, tam zostaje kawałek papierka i na tą śliską stronę możesz sobie wykładać te kolorki.
Potem po pracy oczywiście możesz ten kawałek papierka wyrzucić. Możesz to również robić na rękawicy w codziennej pracy. Żaden problem. Najważniejsze, żebyś nie robiła tego na swojej ręce. Bezpośrednio na swojej dłoni. I numer 35, żółty. I jeszcze przydałby nam się jakiś delikatny zielony. Może być 34. Oraz bardziej neonowy 29. Można jeszcze oczywiście jakieś szarości dodać. Na razie nam wystarczy koloru. Pracować będziemy teraz cieńszym pędzeleczkiem. Będziemy nanosić produkty, ale zanim to zrobimy, żeby ładnie nam się produkty pomieszały, potrzebujemy jeszcze raz nałożyć cieniusieńką warstwę tego samego koloru, który nałożyłyśmy jako pierwszy. Cienką warstwę dlaczego? Dlatego, że teraz dołożymy sobie produktu i będziemy te kolorki mieszać. I żeby po prostu nie spadały na skórki klientkom, tak? Bo im więcej żelu będzie spadało na skórki. Może być pędzelek z dłuższym włosiem, może być pędzelek z dłuższym, z krótszym włosiem, jak Tobie wygodniej. Ja wybieram sobie z dłuższym włosiem, ale obcięty pędzelek. Jeżeli chcesz nałożyć grubszą warstwę produktu, to pamiętaj, włosie dociskasz. A jeżeli chcesz tylko delikatną, cieniutką linię uzyskać, to wtedy podnosisz, ja tu mówię, że podnosisz włosie, czyli ono nie ugina się, a praktycznie prawie pionowo stoi. Najwygodniej będzie Ci pędzelek trzymać w ten sposób, że trzymasz go tak jak długopis. Ja zawsze długopis trzymam bardzo blisko miejsca, gdzie maluję, dlatego też pędzelek trzymam w taki sam sposób. I małym paluszkiem opierasz się o podłoże, o swój paznokieć, o cokolwiek, żeby nie latała Ci ręka. Chociaż w tej metodzie akurat to, że lata ręka, wcale nie przeszkadza, dlatego że lepsze wzorki wychodzą. W momencie, kiedy nakładasz produkt, to pamiętaj, aby to nie były proste linie. To musi być linia pofalowana, bo im prostsze linie będziesz robiła, tym bardziej mózg będzie szukał tych prostych linii, a w momencie, kiedy ich nie uzyska, będzie coś w stylizacji nie grało. To muszą być delikatne przejścia tych linii. I teraz, co jeszcze Ci będzie potrzebne, to wacik, w którym zostawiasz swój produkt, nadmiar produktu, chyba że masz inny cel, że te kolory mają się bardziej mieszać, to wtedy nie zostawiasz tego produktu, tylko dokładasz następny i dokładasz kolor na zdobienie. Dokładamy kolory.
Ja lubię takie dość żywe kolory w tych zdobieniach. I delikatnie dołożymy zielonego. I teraz pokażę Ci dwie metody, jak możesz pracować z takim zdobieniem. Możesz oczywiście to zostawić, jeżeli klientce się to podoba, ale to nie jest marmur. Marmur możemy stworzyć stosując dwie zasady. Pierwszy sposób taki na dmuchawca, że tak to nazwę. Dmuchamy w ten wzorek i zaraz dokładnie zobaczysz, jak zachowuje się żel, jak on ma się zachowywać. Jeżeli nie zachowuje się w ten sposób, który zaraz Ci pokażę, to znaczy, że musisz albo mocniej dmuchać, albo po prostu innym sprzętem, że tak to nazwę. Ja najczęściej używam długopisu po prostu rozkręconego, gdzie z jednej strony u wylotu jest cieńsza końcóweczka. Wtedy to powietrze jest skierowane jakby w jedną stronę, a nie rozprasza się. A druga metoda będzie to rozmywanie cleanerem naszego zdobienia. I zaczynamy dmuchanie. Widziałeś dokładnie, jak zachowuje się żel. I jeżeli już podoba Ci się ta stylizacja, chociaż pamiętaj, uważaj na zewnętrzne części, żeby żel nie poszedł na skórki klientki, wtedy musisz dmuchnąć po prostu z drugiej strony. Jeżeli podoba Ci się już stylizacja, to wkładasz do lampy. Jeżeli nie, możesz dokładać produkt, żaden problem. Pamiętaj, że pod spodem masz podkład zrobiony, więc prześwitów nie będzie. Aby uzyskać rzeczywiście marmurek, zaraz na drugiej stylizacji użyjemy mniej produktu i zobaczysz, że jest różnica, gdzie dokładamy mniej produktu, innych tych kolorów, gdzie dokładamy więcej kolorów. I to Twoja klientka wybierze, jak rzeczywiście ten marmur ma wyglądać. Inspirację, jak wcześniej mówiłam, bierzesz z internetu. I wkładamy do lampy. I teraz będą nam potrzebne te wcześniejsze nasze tipsiki. Czyli wracamy znowu do numeru 31. Cienką warstwę. Tutaj masz produkty o tej samej gęstości, ale również możesz bawić się różnymi gęstościami. Szybciej będzie to rozmywanie powstawało w momencie, kiedy będziesz miała pod spodem rzadszy produkt, a na wierzchu gęstszy. Też wtedy szybciej będzie to przebiegało, ale to już musisz potem po prostu kombinować, tak, co Tobie się podoba. Dobieramy sobie produkty. Teraz, jak widzisz, biorę dwa produkty na pędzelek i nanosimy.
I delikatnie. I tylko jeden kolorek, ewentualnie potem dołożymy drugi i dmuchamy. Takie rozmycie bardziej już imituje właśnie tą strukturę marmuru. Także widziałaś, jak nakładamy trzy kolorki, jak nakładamy tylko jeden kolorek. Według mnie oba wzorki są przepiękne. Każda z klientka po prostu musi mieć wybór, musisz stworzyć dużo wzorów, tak jak tu widzisz, a zaraz zobaczysz jeszcze więcej. Musisz mieć duży zakres, dlatego żeby klientki miały w czym po prostu wybierać. I wkładamy do lampy. A teraz na drugim tipsie pokażę Ci drugą metodę. Potrzebujesz do pojemniczka, ewentualnie do kieliszka, wlać sobie cleaner. Potrzebujesz znowu wacik, my ten zabierzemy. I tym razem akurat potrzebujesz pędzelek, będziesz potrzebować pędzelek, który nie ma obciętego włosia, czyli tego włosia ma więcej. I znowu tak samo nakładamy pierwszą cienką warstwę tego produktu, który pod spodem miałaś. Nanosimy kolorki. Okay. Teraz pędzelkiem tym, który ma więcej włosia, moczysz go w cleanerze. Nadmiar ewentualnie zdejmujesz owacik i rozmywasz ten swój wzór. Metoda pierwsza, którą Ci pokazałam wcześniej z tym dmuchaniem, niestety nie jest metodą bardzo higieniczną. Dlatego w codziennej pracy wydaje mi się, że lepsza jest jednak metoda z cleanerem, żeby po prostu sanepid nie miał żadnego ale, tak, do Twojej wykonywanej pracy. Wiem natomiast, że niektóre osoby mają podłączone silniczki do właśnie takich końcówek długopisów i po prostu odpalają tak jak suszarkę do włosów. Że tu musisz kogoś, kto się zna na tym, na przykład, żeby Ci taki sprzęt zainstalował.
Można oczywiście wykorzystać coś innego, jakieś wiatraczki małe i do tego coś przyczepić. Nie mam pojęcia. Na pewno jest sposób na to, żeby ominąć tą niehigieniczną część, czyli to dmuchanie, ale inwencję zostawiam dla Ciebie. Tak jak widzisz, kombinujesz, tak? Kombinujesz, rozmywasz, przenosisz na przykład, tak? W taki sposób dociskasz włosie, raz dociskasz, raz muskasz i wtedy uzyskujesz przeróżne przejścia. Tak cleanerem po prostu się bawisz. Według mnie lepiej, łatwiej, zawsze mi się bardziej podobało metodą tego dmuchania, te przejścia między jednym produktem a drugim. Jeżeli uważasz, że przejście jest ok, możemy włożyć do lampy. Ale jeżeli uważasz, że gdzieniegdzie brakuje jakiegoś odcienia, jakiegoś obrysowania, to bardzo cieniusieńkimi liniami możesz sobie teraz wprowadzić ten dodatkowy produkt, dodatkowy kolor, ale wcale nie musisz tego rozmywać. Mogą to być linie, które właśnie tak mają wyglądać. Jedyne, o czym musisz pamiętać, to to, co wspomniałam wcześniej, te linie nie mogą być proste. One muszą być gdzieś tam zakrzywione, gdzieś tam muszą biec jakieś takie niedokończone te linie. Wszystkie z tych stylizacji imitują marmurki. I teraz nałożymy na nasze zdobienia nabłyszczacz. Te hybrydy są 3 w jednym, więc one już swój błysk mają. I to od Ciebie zależy, czy taka faktura, bo w momencie, kiedy one przechodzą przez siebie te kolorki, to w niektórych miejscach jest uskok. I jeżeli taka faktura klientce się podoba, to zostaw ją taką, bo to też ma swój urok. Ale zazwyczaj nasze klientki mówią, że ma być gładko. Więc ja teraz użyję nabłyszczacza. Jeżeli używasz hybryd, to polecam ode mnie z innej z firmy na sklepie mangdzia.pl. Base Top będzie napisane. Jest to hybryda, która ma właściwości i przyczepne, jest bazą oraz właściwości nabłyszczające i ma warstwę dyspersyjną. Ewentualnie jak pracujesz żelami, możesz nałożyć Quick Finish, to jest żel, który nie ma warstwy dyspersyjnej. To jest czasem ważne w zdobieniach, ja będę zazwyczaj powtarzała, kiedy nam potrzebna warstwa jest dyspersyjna, kiedy nie. Jeżeli na tym zdobieniu, na tych zdobieniach masz warstwę dyspersyjną, a były kolory maziane, że tak to nazwę, to pamiętaj, nie przecieraj tego. Wtedy grubszą warstwę musisz dać nabłyszczacza, żeby ładnie się ta warstwa dyspersyjna wytrąciła dalej, żeby przeszła i na samym końcu ją zmyjesz. Ale w momencie, kiedy ma warstwę dyspersyjną, mają Twoje produkty warstwę dyspersyjną, tak się dzieje z naszymi żelami z tej serii podstawowej, która jest od wielu lat w Natomiast z tymi hybrydami tak się nie dzieje. One nie mają warstwy dyspersyjnej i nic się z tym rozmazaniem się nie stanie. Natomiast pamiętaj, jeżeli mają warstwę dyspersyjną, nie przemyj tego, bo zniknie Ci po prostu cały efekt. I teraz zobaczysz, jak wyglądają te wzorki po nałożeniu nabłyszczacza. Nabłyszczacz jak nakładasz, to co widzę na kursach u dziewczyn, nie dociskaj pędzelka. Nie jest Ci potrzebna bardzo cienka warstwa, tylko taka średnia. Także muskasz delikatnie i rozprowadzasz swój produkt. Wtedy zazwyczaj te zdobienia stają się łagodniejsze. Mam nadzieję, że widać to na nagraniu. I ten nabłyszczacz w lampie Dual 60 sekund mu wystarczy. W lampie LEDowej trzymam 90 sekund, w lampie UV trzymam 2, nawet 3 minuty, żeby było ładne błyszczenie. Czasem jest problem z błyskiem w produktach, które mają warstwę dyspersyjną. Pamiętaj wtedy, że cleaner, jak wycierasz cleanerem pierwszy raz warstwę dyspersyjną, to potem przetrzyj jeszcze raz, aż, ja to mówię, aż do czysta, aż będzie paznokieć skrzypiał. Wtedy wiesz, że na pewno warstwy dyspersyjnej już nie ma i wtedy będzie piękne błyszczenie. Mam nadzieję, że widać to, jak się te zdobienia robią takie delikatne. A na kolejnym filmiku, na kolejnym nagraniu zobaczysz ciemniejsze kolorki, jak nakładamy. Ciemniejsze, nie, przepraszam, jaśniejsze. Następną metodą będzie blur efekt na białym tle zazwyczaj, co zaraz zobaczysz, a potem kolejne nagranie będzie to marmur albo kamienie szlachetne na ciemniejszych kolorkach. I do lampy. I po utwardzeniu, jak wspomniałam wcześniej, wacik moczymy w cleanerze, wycieramy i z drugiej strony jest czysta strona, aż będzie skrzypiało. Mam nadzieję, że to na nagraniu słychać. Dobra.